Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swoją podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i pijaliśmy z tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Przyznaję, kochani, że ilekroć słyszę takie lub podobne słowa w Ewangelii, to napełnia mnie to wielką bojaźnią, ponieważ wiem, ile razy ja dopuszczam się niesprawiedliwości i wprawdzie żałuję za to i wyznaję to w konfesjonale, ale przecież ciągle aż dotąd nie udało mi się tego zupełnie z mojego życia wyeliminować. To przestrzeżenie, od którego zaczyna się ta Ewangelia. Ktoś zapytał z tłumu, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Tak jakbyśmy chcieli osądzić działanie Pana Boga. Tak jakbyśmy chcieli z góry zobaczyć, Panie Boże, a jak Ty będziesz patrzył na moje życie, czy to tak jakby w loterii, czy wygram, czy nie wygram? To nie jest dobre pytanie, to nie jest właściwa postawa. Pan Jezus chce, abyśmy byli zasłuchani w to, co On mówi, abyśmy się tym przejmowali i tym żyli, a nie starali się ocenić, jaki to efekt przyniesie i y, w jaki sposób Pan Bóg nas osądzi. Panie Jezu, gorąco Cię proszę y, dla siebie i dla wszystkich, którzy słuchają tych filmików, o postawę pokory, abyśmy potrafili zawsze stawać w prawdzie sumienia i abyśmy wiernie wypełniając Twoją wolę, doszli do obiecanej nagrody, którą nam obiecujesz dzięki Twojemu miłosierdziu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.